Z tej strony ja. Tak. Doszły do mnie słuchy. Patrzę na YouTube'a. Widzę subskrybujących nowych i komentator. Pozdrawiam Bartek dwa tysiące, no tak, dwadzieścia tysięcy osiemdziesiąt jeden. Zapisujecie. Subskrybujący, proszę bardzo. I tak, Tomek Noob, proszę bardzo, komentator. Polecam. Oskar, też subskrybujący. Polecam ci osoby, które napisałem wcześniej. Będę mówić, co mam nagrać, jak znajdę dziurkę. Pionik. Żółtym. Jeszcze to zapiszę sponsorów, żeby nie było kawy. Polecam. No, już mam. Obecnie teraz mam sześć, sześć osób subskrybujących. Naprawdę fajnie. Jak Kacper dodał, chcę odcinek z mojej chaty. No, proszę bardzo, jutro będzie. Jutro będzie. Wleci jutro odcinek z chaty. Takie będzie króciutkie, tak do sześciu, siedmiu minut. Tak.
Dobra, co tu by nadal powiedzieć? Tak, chory jestem, mogę mieć chrypkę. Ale to nie przeszkodzi nam w nagrywaniu, nie. Nie, nie przeszkodzi. Posłuchajcie. Teraz takie króciutkie info. Ci, co wymieniłem, mają prawo zdecydować, jaki odcinek. Piszcie w komentarzach, co chcecie te osoby. Na przykład Kasper chce to i to, Bartek to, Tomek to, Oskar to. No to się dogadajcie wspólnie. Pierwszy komentarz z tej listy wybiera. Na przykład Kasper. Proszę bardzo, Kasper. Chcesz, chcesz mieć wjazd na chatę? Proszę bardzo. Odprowadzę was. Proszę bardzo. Chcecie? Chcecie? Proszę bardzo. Idziemy. Chcę. Mój pokój. Proszę Państwa, pokój. Telewizorek. Tu biureczko, którym nagrywam. Idziemy dalej. Tak, kurwa, ciemno to jest. Kurwa, jak ciemno to jest. Ta kuchnia. Kuchenka. Tu mamy, proszę bardzo. Hmm. Drzwi. Tutaj tak się prezentuje. Tu na końcu. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Zapraszam. O. Tu N. Myślę, papuga. Proszę. Tak. Tu jest kamera. O. Fajny widoczek. Telewizorek. Tak. Idziemy do pokoju siostry. Tylko żeby nie zajebała w łeb. Wjazd na chatę, proszę Państwa. Co my tu mamy? Biureczko, telewizorek, toaletka, łóżeczko. Tu drugiej siostry. Proszę Państwa. Tu. Proszę Państwa, tu. Tu się dzieje nowa era. Era pluszaków. Bliat. Dobra, idziemy dalej. Idziemy, idziemy, idziemy. Coś. Tu, o.
And mister Piesuś, przestaw się, tak. Widzisz na kamerce? Da, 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 da. Dobra. I to nas przedstawia się pokój. Pokój. Sobie postawię na chwilę kamerę. Tak. Posłuchajcie. Chcecie komentować? Proszę bardzo. Wjazd na chatę był. Więc e, już kubek. Na momencik. Już wróciłem. Się tu się napiję, bo mogę. Tak, prawda? No. Czyli sponsorzy znacie. To już koniec. Tomek. Witam was bardzo serdecznie. Tomek. Jak mówisz prawdę, to cię zapraszałem już. Proszę bardzo. To to moje. Co? Ja już mogę dalej. Chodź napiję się. No zrobię. Polecam naprawdę. Zobaczysz moje odcinki. Dobra. Bez zbędnego przedłużania. Subskrybujcie, łapkujcie, komentarz, komentujcie i widzę was w następnym wideo. Cześć, siema. Pa!